Cześć, witam, tu Gaziok z tej strony. Teraz przetestujemy gaz Fox Labs One point Four, czyli jeden cztery. Parametry widać pięć milionów trzysta S H U, czyli tych wszystkich skowili, cztery procent środka drażniącego, barwnik U V, M C jeden cztery. Ten jest datą ważności do października dwa tysiące dwudziestego ósmego. D B z kodem, czyli, czyli taka podróba, no, z mieszanką na Europę. Z tej partii to jest. Puszka ani razu nie użyta. Specjalnie na testy ją wziąłem. Chyba już testowałem ten gaz z tą datą ważności. Na shortsach, chyba na tam będzie filmik. No ale mam jakiś niedosyt jeszcze, więc spróbujemy jeszcze raz. Jak już padło mi w ręce, to potem przetestujemy tego mniejszego. No Fox to Fox, wiadomo. Ten na Europę to jest... To nie jest oryginał, tylko te parametry na etykiecie są, są takie trochę nadmuchany balon, jakby to powiedzieć. Bo wiadomo, że oryginalny jest zakazany. A jakby tak pięknie było rzeczywiście, to by wszyscy producenci robili te same gazy z takimi samymi parametrami, bo każdy by chciał sprzedawać jak najlepszy produkt z jak najszybciej działającym gazem, a nie, że wszyscy mają tam po dwa miliony S H U, do trzech milionów, a więcej nie. Tak się właśnie kiedyś tak zastanawiałem, czemu tak wszyscy nie mają. Dobra, koniec pierdzielenia. Próba ognia. Odległość od drzewa dwa metry, więc startujemy. Z palca, z kciuka. Dobra, doleci, mam nadzieję, że doleci. Puszka sto dwanaście mililitrów, więc, więc powinno być dobrze. Dobra, startujemy. No to doleciało. Ale skrócimy ten dystans tak jeszcze o pół metra, żeby, żeby to ładniej było widać. Dobra, i jazda. Ciśnienie chyba większe ma Sabry M K cztery zdecydowanie. No ten też ma, ale to kurde, to nie jest to samo. Kawał puchy, a, a tak średnio to wygląda. M K cztery osiemnaście, sto osiemnaście mililitrów. No wali jakby z węża strażackiego. A ten tak kurde dziwnie średnio najeżdża.
Ale mieszankę ma to samą. To się dowiedziałem już kilka razy. <coughs> Na pewno słabszą od Sabry. A Sabra wiadomo jakie ma parametry. A jest lepsze w działaniu. Oparę poczułem, ale tak średnio. Gdzieś to odleciało. Więc zobaczymy, jak to będzie na języku. To jest takie fioletowe jakieś. Chyba to będzie ten U V cały. Na puszce też jest. Też to tak wygląda. Upierdzielona cała. No zobaczymy. Tak troszkę tylko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz dopiero zaczyna piec, ale strasznie leciutko. O, teraz mocniej. <coughs> Ale poszło w gardło. Ale to tak jakbym jadł jakąś ostrą musztardę. Robi robotę, ale szkoda, że tak z wielkim opóźnieniem. No. No, to powinna być błyskawica z takimi skowilami, no to to powinno być chwila, moment. No nie, żebym ja czekał, do, odliczał do dziesięciu. No dobra, co tu więcej gadać. Przepłacamy po prostu. One point four, jeden cztery. pięć trzy. Jakoś tak bardziej piekł. Five point three. To tam było jakoś... Ten pięć trzy jakoś bardziej piekł niż ten jeden cztery. No ale dobra, trudno. To D B coraz gorsze jakby, ale... Dobra, widzimy się za chwilę. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, ale merytorycznie. <coughs> Pozdrawiam forum S F D. I do zobaczenia następnym razem. Jakaś tak inhalacja jest, ale to takie, takie strasznie słabe coś i dobra.